Dzisiaj mam zamiar przedstawić Wam moim zdaniem najlepszych dźwięków silnika, jedynych słusznych silników spalinowych. Zapraszam do oglądania fanów motoryzacji, ale i nie tylko. Ferrari czterysta dwanaście T to samochód Formuły pierwszej zaprojektowany przez Johna Burtona oraz Gustawa Brunnera dla zespołu Formuły pierwszej Ferrari. Model ten ścigał się w zawodach w latach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Samochód był szybki, ale dosyć awaryjny. Mimo to był znacznie bardziej udany niż wcześniejsze modele Ferrari z początku lat dziewięćdziesiątych. B M W M jeden powstało w liczbie czterdziestu egzemplarzy. Jest to już legendarny wóz, a ceny na aukcjach, gdy to auto na nie wędruje, sięgają zenitu. Silnik trzy i pół litra, moc czterysta czternaście koni. Alfa Romeo trzy trzy Stradale, sportowy samochód osobowy, produkowany przez włoską firmę Alfa Romeo w latach sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden, dostępny jako dwudrzwiowy coupé. Do napędu użyto silników V osiem o pojemności dwóch litrów, w którym zastosowano wtrysk wielopunktowy. Moc przenoszona była na tylną oś poprzez sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Wiadomo tylko o osiemnastu powstałych egzemplarzach. Porsche Carrera G T, super samochód niemieckiej marki Porsche produkowany w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące siedem. Pojazd zaprezentowano po raz pierwszy podczas targów motoryzacyjnych w Genewie w dwutysięcznym roku pod nazwą dziewięćset osiemdziesiąt. Silnik pięć siedem V dziesięć, moc sześćset pięć koni, prędkość maksymalna trzysta trzydzieści kilometrów na godzinę, od zera do setki trzy i dziewięć dziesiątych sekundy. Lamborghini Aventador S V J. Pod wieloma względami jest to topowe auto, między innymi dlatego, że jest napędzany jednym z najmocniejszych silników V dwanaście, jakie kiedykolwiek wyprodukowała ta marka. S V J może pochwalić się mocą aż siedmiuset siedemdziesięciu koni. Auto osiąga pierwszą setkę w zaledwie dwie i osiem dziesiątych sekundy, a od zera do dwustu rozpędza się w osiem i sześć dziesiątych. Prędkość maksymalna wynosi natomiast trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Na zatrzymanie się ze stu kilometrów na godzinę Aventador ten potrzebuje niecałe trzydziestu metrów. W tym odcinku to tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzach. Wbij również na mojego Instagrama, jego nazwa to po prostu Gdzie Taniej, a tymczasem do usłyszenia, żegnam się z Wami, cześć!